Cześć, witam Was serdecznie z tej strony Zielony Szerszeń ze szkoły Green Hornet School. Przedstawię Wam dzisiaj tryb warunkowy, zerowy tryb warunkowy, czyli tak zwany the zero conditional. Mamy cztery podstawowe tryby warunkowe w języku angielskim. Pierwsze dwa są realne, rzeczywiste, pozostałe dwa są nierealne, nierzeczywiste. Oprócz nich mamy też miksy, ale do tego sobie przejdziemy później. Te cztery podstawowe tryby warunkowe, by nie było tak łatwo, one są nazwane 0, 1, 2, 3, prawda? Czyli mamy cztery, ale zaczynamy od zera. Kiedy stosujemy zerowy tryb warunkowy? Stosujemy, gdy mamy sytuacje prawdziwe, stałe, zazwyczaj niezmienne. Używamy go, mówiąc o zjawiskach, które na pewno zajdą, jeśli warunek będzie spełniony. Czyli te zjawiska zajdą na 100%, jeśli warunek będzie spełniony. I mówimy tutaj o generalnych prawdach, jak i zjawiskach naturalnych. Budowa tego trybu warunkowego. Na początku jest if, czyli jeśli, albo when, czyli kiedy. Później jest present simple i w drugiej części mamy present simple. I taką kombinację zawsze usłyszycie na początku, będąc nauczanym odnośnie tego zerowego trybu warunkowego. W 90 paru procentach, bym powiedział, spotkacie się z nim. Są też inne możliwe kombinacje, ale skupmy się na tym present simple, present simple. Przykładowe zdanie. If she doesn't work too much, she doesn't feel tired. No, jeśli ona nie pracuje za dużo, nie czuje się zmęczona. No, taka oczywista oczywistość, prawda? No ale tutaj właśnie o to chodzi. If the temperature is low, water freezes. Czyli jeżeli temperatura jest niska, taka poniżej 0 stopni, woda zamarza, prawda? No znowu, Ameryki nie odkryliśmy, jak to się mówi, tak w cudzysłowie, generalna prawda i tyle. When you don't drink enough water, you are thirsty, czyli kiedy ty nie pijesz wystarczająco dużo wody, jesteś spragniony. No znowu oczywista oczywistość, prawda? Jeżeli ten warunek jest spełniony, to zjawisko zachodzi na 100%. Jest to łatwy tryb warunkowy, ale z racji tego, że będą następne plus te miksy, wówczas sytuacja będzie się komplikować, jeżeli sobie tego nie przećwiczycie. A aby to zrobić, jest proste rozwiązanie. Wejdźcie na naszą stronę, znajdziecie tam odpowiedni kurs gramatyczny dla siebie, przeróbcie, nauczcie się, bo naprawdę te tryby warunkowe są bardzo często używane w języku angielskim. Z mojej strony to wszystko. Żegna Was Zielony Szerszeń. Do następnej lekcji. Cześć.